Przed chwilą przejechała duża ciężarówka. Tam daleko. Duża ciężarówka przejechała. Ona tam stoi. Niebieska. O, przejeżdża dalej. No i pojechała. O co chodzi? Już tłumaczę, o co chodzi. Yy, rozchodzi się o to, że jechałem sobie, jakby nigdy nic, rowerem. No jechałem sobie. Tak, tak sobie jechałem. W ten sposób. A tam na drodze po tej stronie leżał pies. Ten pies. Leżał centralnie tu na drodze. Serio. Podjechałem i jak stałem już piętnaście metrów, dwadzieścia od niego, zastanawiałem się, czy to pudełko, czy to jakiś karton, bo taki ten pies ma kolor, <laughs> mniej więcej, taki, <laughs> taki kartonowy. Zastanawiałem się, czy to karton, czy to po prostu potrącona psinka, tak? No i podjeżdżam coraz bliżej, coraz bliżej, już mówię, kurde, będę musiał do tego, do sąsiadów. Znaczy sąsiadów, przepraszam, co ja mówię? Do ludzi po prostu, bo ja tu nie mieszkam. Do ludzi po prostu będę musiał <laughs> pukać, tak, czy dzwonić e, e, do, do ich drzwi, po prostu, czy, czy to nie jest ich pies. Tak, taka myśl mi przeszła przez głowę, jak byłem już od niego tak właśnie z te pięć dziesięć metrów, patrzę, a on zaczyna mrugać, a mi jeszcze bardziej, jeszcze bardziej mi zaczęło bić, nie? Mówię, kurwa mać, on jeszcze żyje, biedny, nie? Co tak pomyślałem, on jeszcze żyje, kurde, można ten... I już schodzę z roweru, żeby go zebrać na, na pobocze. No bo wiadomo, że jechał za mną ten, ten tir, nie? No by go po prostu psinę szczelił, jakby nie zdążył yy, zejść z, z asfaltu. No i ten, i... <laughs> I podjeżdżam coraz bliżej. Zeszłem z tego z roweru, a on wstał i po prostu sobie poszedł. A mi, że tak powiem, ulżyło. No, taka sytuacja, no ja... O, tu jaki piękny piesek. Ale nie głupi. Poszedł sobie. Mądry piesek, fajny. Poszedł sobie na posesję. Nawet dwa pieski. No i taka mnie scena spotkała. Jadąc sobie rowerkiem. Pozdrawiam.